Hej wszystkim, tutaj Ania Nightly. Witam Was tym razem w takim nietypowym dość odcinku, który już w sobie dosyć dawno temu nagrałam, ale stwierdziłam, że dobra, udostępnię chociaż jego fragment. Więc tutaj jest w końcu ten od dawna oczekiwany odcinek, kiedy miałam opowiadać tam o swoich szkicownikach i tak dalej, ale to stwierdziłam, że dam na razie fragment. Ten odcinek będzie kiedyś, tylko nie wiem kiedy, bo nie za bardzo mam teraz czas, żeby go montować, a na razie tylko wypuszczę fragment, bo w sumie to zabawna sytuacja z tym wyszła, ale jak chcecie zobaczyć, o co z tym chodzi, to obejrzyjcie dalej.
Hej wszystkim, tutaj Ania Nightly. Witam Was w kolejnym filmiku, tym razem o rysunkach moich. Tak, w końcu nagrałam ten filmik i w sumie na razie to tą będę książkę opisywać, a później może zobaczę, czy inne będę. Oczywiście, no to jest już stary bardzo, że tak powiem, szkicownik. W sumie to nie był szkicownik, tylko notes bardziej, a tak wyszło, że go po prostu do rysunków w sumie wzięłam, a szczerze to na początku tam notatki właśnie miały być z różnych rzeczy i nie planowałam do rysunku, ale tak wyszło, że jednak wyszedł do rysunku. Oczywiście nie naklejałam przed filmikiem tych naklejek, bo po co, ale tak naprawdę to tak, są to naklejki, które mam ogólnie w domu, albo z Pyrkonu, albo tam gdzieś indziej i ponaklejałam, bo w sumie już ta okładka jest trochę zniszczona i nie ma się co dziwić, bo w końcu przecież z 2012 i 2013 jest ten szkicownik. Okej, to może przejdziemy do zawartości. Chociaż nie wiem, czy na pierwszej stronie będzie już coś ciekawego. No nie, tutaj na początku to są, jak widzę, notatki tylko, więc nic ciekawego nie ma. A, tutaj widzę, że już jakieś się zaczynają obrazki. Dalej.